Zostałem ninją.
Rap chuligan sieci stopień oparzeń. Rymy wbijam w bity jak pod skórę. Tatuaże.
Tatuaże.
Pierdolę szesnastki, które są tak oczywiste. Jak to, że po nastuku oczy krwiste. Zakładam kaptur, chociaż nie jest mi zimno. Jebać szkołę, zostałem ninją. Metro mi spierdala fartem, wbijam się w przedział.
Dawać wariaty, wbijajcie do gierki na 30 koła tapów, zaczynamy.
Czuję, że to może być Altaida.
Dodge, dodge, ile ja tu live'a nie robiłem, nie?
Plecaki. Na następnej stacji rezygnuję z dalszej trasy.
Tapujemy, no tapujemy, tapujemy. Nie ma, że nie.
Znaleźć się w zasięgu bomby. Niepokoi mnie niektórych fanatyzm.
Dzień dobry, dzień dobry.
Religijne wojny. Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny.
Pamiętajcie, czaty, że jeżeli byście chcieli wygrywać u mnie nagrody, bo gramy to o gifta, mam dwie zasady. Pierwsza to followek, druga to kodzik ElderYN w sklepie Fortnite. Jak zobaczę, że ktoś nie będzie miał tego kodziku, no to automatycznie nie wygrywa u mnie żadnej nagrody. Bez kodu ElderYN nic u mnie nie wygracie, pamiętajcie o tym. Dzięki za followa.
Człowieka walka dobra ze złem dla wszechświata.
Siemanko Omko, witam, witam już pierwszy raz na YouTubie. Ile? Pół roku? Witam 80 osób na TikToku i 11 na YouTubie.
Oporowo jest genetyczna wada, życie śmiertelna choroba, przenoszona drogą płciową jak HIV.
Elo, lo, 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 lo. Ej, Omko ma wspieraka w ogóle.
Chciałeś sobie o tym z lekarzem pogadać, dał ci skierowanie na badania krwi, a na koniec jeszcze do psychiatry wysłał.
Dzięki, Omko. Dzisiaj też u ciebie kupię. Dajesz ty mody? Po co?
Ten wypisał psychotropy w blistrach.
Na dwóch platformach nie będziecie siedzieć.
Woda rozpuszcza substancję czynną. Jebać szkołę, zostałem ninją. Trudno nie skorzystać, no bo stworzył nas chaos. Wkoło wszystko i tak dąży do rozpadu. Chyba nigdy już nie zaznasz tej harmonii.
Poczekajcie, jeszcze dam, że do fortnitemat, żeby mnie dało.
Przecinają wypadkowe twardych fragów.
Zapomniałem dać, że to live z Fortnite.
Gdybym wiedział kiedyś to, co wiem teraz, byłbym zupełnie innym człowiekiem.
Gdzie to w ogóle się dodawało?
Ale wtedy przecież nie byłbym sobą, więc skąd bym miał to, co wiem wiedzieć?
Nawet nie wiem.
Daj tauzena chwila, moment to rozjebie.
Gdzie się dodawało, że jaką grę się gra?
Toksyczna waluta pojawia się na mieście. Można płacić nią tylko za nielegal. Kasyno 500, koks 300, kurwy 200. Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny. Sram pod ziemię, które kurwa błyszczy.
Ty, nie wiem gdzie. Poczekajcie, nawet nie widzę na razie czatu na YouTubie.
Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny. Sram pod ziemię, które kurwa błyszczy. Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny. Sram pod ziemię, które kurwa błyszczy.
Wbijajcie do gierki, na 30 koła tapów zaczynamy.
Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny.
Jaka mapa i kod? Właśnie, niech ktoś na czacie pisze kod.
Sram pod ziemię, które kurwa błyszczy.
Niech ktoś napisze kod do mapy itp. A nie jest, że gra <coughs> Fortnite. Co będziesz brał pod uwagę? Wiadomo, skinek, czy nie jest oczywiście zestawik itp. Itd. Piszcie kodzik na YouTubie, wariaty. Nie znam kodu. Kodzik to 4848. I klucz do mapy, no niech ktoś to napisze. 9898 kod? Nie, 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 nie taki. Kodzik to 4848. Możecie czy ty wbijać do giereczki, gramy aktualnie top modela i oczywiście tego top modela gramy o gifta. Skoro gramy gierkę o gifta, no to jeżeli byście chcieli wygrywać u mnie nagrody, no to musicie mieć kodzik ElderYN w sklepie Fortnite. Jak zobaczę, że ktoś nie będzie miał kodziku ElderYN, no to automatycznie nie wygrywa u mnie żadnej nagrody. Bez kodziku ElderYN totalnie nic u mnie nie wygrywacie, pamiętajcie o tym.
Dobra, teraz nutka dla prawdziwych kozaków. Gramy aktualnie modelka, gramy aktualnie modelka, wariaty.
Yeah. Nie chcieli mnie widzieć tu już, ja ich też nie, więc idę ich luz. Chciałbym nie widzieć drzwi, wolałbym widzieć nie plecy i widzieć tu luz. Wolałbym zwiedzać ten świat.
Dzięki Dodge, wariacie. Macie kodzik w przypiętej wiadomości.
A furę jak stary, ja żyję
Spoko kapi. Czy ktoś jeszcze wbija do gierki? Czy ktoś jeszcze wbija do giery, wariaty? Krótka piłka. Czy ktoś jeszcze wbija do gierki? Start, minuta, dobra, minutka. Gramy to o 500 V-Bucksików. Skoro gramy to o 500 V-Bucksów, mam dwie zasady. Pierwsza to followek, druga to kodzik ElderyN. Bez kodzika ElderyN nic u mnie nie wygracie. Z góry ogromne serducho za posiadanie tego kodu. Piszcie kodzik ElderyN, bo mega, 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 mega oddaję. Oczywiście tutaj macie ten kodzik.
Za rok to nie będzie już stać na ten Patek Philippe.
Można odebrać dziś VD, no to ja mam nowe konto, musicie mi dodać do znajomych.
37 lat, wstrząsi z czasem, tak na dodatek.
Już mam 50 osób znajomych.
To mój pasek.
Waszym streamom, waszym hejtom wrócił Tio. Poczekaj chwilę, dobra, poczekam chwilę. Mamy live'a na YouTubie i na TikToku. Król jest jeden, król Sentino. Zobaczcie, ile mamy babongów, nie? 24 koła babongów. Jestem Sigma, tak czy nie? Jesteś.
Ponad bańkę dał za dom.
No i ty też masz, no? Ej, kojarzysz mnie? Nie kojarzę cię.
Nowy etap, nowy dream. Kontenery lecą z Limy.
Siemanko Kartoni.
Międzynarodowy
Jak ja dawno nie widziałem tego profilowego, nie? I tego niku.
wszystko.
Waszym streamem, <laughs> waszym hejtom wrócił Tio. Do G się dodaje. Siemanko Henio, wariacie. Piłkarz do Edita. Nie wiem, jak się czyta dokładnie jego nazwisko. Grał w Kolumbii i to chyba Cuadrado, coś takiego. Zajebisty był na Mundialu 2018. Jak Kartek to Dalton. A i pamiętajcie, że Top Donator zgarnia 2,5 koła w WD. Pamiętajcie o tym. Elo, siemanko Krzysztof. A, okej, Fenix, dobra, dobra. ElderyN na YouTubie? ElderyN na YouTubie. Nie, ElderyN nie wie, ile będzie streamował na YouTubie.
Ale skąd masz Snoop Dogga? Nie wiem, stary. Jakie kategorie zima? Właśnie, potrzebujemy moderacji. W chuj potrzebujemy moderacji na YouTubie, bo ja nie ogarniam dwóch czatów. Kategoria różowy, zima albo mrok. Wybierz sobie jedną kategorię, z których wymieniłem i zrób pod nią połączenie. A właściwie to Mati wam pisze kategorię. Kiedy start? Jak wbijemy... Nie, wbiliśmy tapy. Możecie też wbić na YouTube'a, YouTube ElderyN, jeżeli byście chcieli. Tutaj taki mini powrocik, że tak powiem. Na szybko coś tam dodałem, jakąś kamerkę. Jakiś totalny kał, ale jest na razie na YouTubie. Start, mogę moda, nie prosimy o moda, nie prosimy o moda. A to Mati napisał, ładnie dwie osoby napisały o moda. Mamy moderatorów na YouTubie jak coś. Ej, co teraz się dawać na YouTubie? Mogłem dodać jakby cel czegoś, ale nie wiem, o co chodzi. A już mi się czat nie wczytuje, mega fajny YouTube. Start, dobra, startuję, pamiętajcie, bez kodu ElderyN nic mnie nie wygracie. Jak zobaczę, że ktoś nie będzie miał kodziku ElderyN, nic mnie nie wygra, tak samo z followkiem. O, widzę czat, widzę. Reakcje, co to jest? Sygnatury czasowe? A to, że to kiedy wiadomość napisał chyba. Boże, ile tu już rzeczy na tym YouTubie. Pliki, pliki, pliki. Dobra, zaczynam gierkę, mamy 70 osób. No i idę podłączyć fona, tylko niech zacznie wczytywać do gierki. Albo dobra, idę podłączyć telefon. Hardcore.
Świat jest czarny i biały jak myszka Miki. Albo tak, albo nie. Powiedz, czy chcesz z nami działać, znasz Saint-Tropez. Byłeś kiedyś poza Białymstokiem, powiedz szczerze. Kopię te pedały, jakbym siedział na rowerze. Nie ma co świętować, chuj z tej balangi. Zapierdalasz za tą dychę jak kurwa w Tajlandii.
Dzięki, dzięki, dzięki za wasz hajs, za wasz dzięki, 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 jesteście wszyscy świetni, jesteście wszyscy świetni, dzięki, za wasz hajs, za wasz dzięki, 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 dzięki.
Jesteś gorszy niż
Young Maciek wpłacił 1 złotego.
Young Maciek wpłacił 1 złotego, siema jest sprawa, mam a słyszałem religii, a słyszałem, że się na tym znasz, czy mógłbyś mi opowiedzieć coś
Siema jest sprawa, mam po świętach sprawa, mam po świętach, słyszałem, że się na tym znasz, czy mógłbyś mi opowiedzieć coś o Janie Chrzcicielu, o Janie Chrzcicielu.
Dziki, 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 popijam dzisiaj whisky, Jackie, Jimmy, zarobię z rapu pliki, pliki, pliki. Warszawa moje city, mam tylko oczy na swój biznes. Pilnuję go
Witam, witam wariaty, przyjmiesz do znań, zaraz przyjmę. Zobaczcie, ile my mamy wibongów, ile tutaj rzeczy. Donate, okej, już powtarzam donate.
Na zdrowie moim wrogom, kurwa mazel tov.
Dzięki, dzięki, dzięki za wasz hajs, dzięki, dzięki, dzięki.
O Boże, podwójny dźwięk.
Jesteście wszyscy świetni, dzięki, dzięki, dzięki za wasz hajs, dzięki, dzięki, dzięki.
Young Maciek wpłacił 1 złotego. Siema jest sprawa, mam po świętach sprawdzań z religii, a słyszałem, że się na tym znasz, czy mógłbyś mi opowiedzieć coś o Janie Chrzcicielu?
O Janie Chrzcicielu? Co ja mogę opowiedzieć o takim gościu? Nie znam się na takich rzeczach, kolego. Ktoś ma zestaw? Nie bierzemy zestawów, nie bierzemy afer, nie bierzemy bohaterek. Siema, siemanko. Jak się nie znasz? No nie znam się. Donate, no widziałem, dlaczego ja mam podwójny dźwięk? Nie mogę tego wyciszyć w OBS-ie. Mogę odebrać VD? No stary, musisz mnie dodać do znajomych, bo to nowe konto. Przyjmiesz do znaj? Dobra, przyjmuję. Ty, nie loguje mi gry. Niemożliwe, niemożliwe, nie? Zaraz ktoś zacznie bitcoina kopać i będzie crash kompa całkowity. Kartoni, co ty gadasz? Słyszałem coś innego? No to skoro słyszałeś coś innego, to może wytłumacz koledze, który wysłał donate'a o Janie Chrzcicielu. Możesz mu wytłumaczyć, skoro dużo o nim wiesz. A jak ktoś ci przeprowadził dobrą lekcję religii, to chyba spoko, nie? Dawaj dalej. Kod do mapy. Stary, już nie wbijesz, już nie wbijesz. Gramy to o 500 V-Bucksików. Mamy 24 koła widongów do rozdania. Leć dalej. Dawaj dalej. Ogólnie wariaty powiem tak. Wbijcie na TikToka z YouTube'a. Ja zacznę się odpalać regularnie po prostu na YouTubie. Bo mamy 100 osób na TikToku i tak. Wbijcie po prostu na TikToka i ja sobie zrobię ustawienia, jak dodam kamerkę też na ręce na YouTube'a. Bo już wiem, jak to zrobić i no wbijajcie na TikToka, TikTok ElderyN.